No elo elo, trzy dwa zero, że tak powiem. Dzisiaj mamy luźne wybieganko, także postanowiłem zabrać was do lasu i opowiem wam w sumie o trzech rzeczach, które mi teraz chodzą po głowie i co będzie się ogólnie działo. No i ten film dedykuję ludziom, którzy ostatnio pisali mi w komentarzach, że ja nie mam fanu z biegania. Ludzie, ja nie mam fanu z biegania. Jeżeli ja nie miałbym fanu z biegania, to bym tego nie robił. Po prostu bym tego nie robił. Zajawek jest tysiące. Mógłbym chodzić na crossfit, mógłbym uprawiać triathlon. Zrezygnowałem z triathlonu, bo nie czułem w tym fanu. A to, że fan to jest dla każdego coś innego, że dla mnie fan to jest wyjście, ściganie się o każdą sekundę, bieganie po asfalcie, a nie po parku, nie robienie tego tylko i wyłącznie w celu takiego, powiedzmy, relaksu dla głowy, ale robienie to po to, żeby być codziennie lepszy, szybszy, bardziej sprawny, żeby pobijać swoje życiówki, żeby zobaczyć, do czego jestem zdolny. To mnie jara. A teraz już nie przedłużając, włączam zegarek i lecimy do lasu. I jak widzicie, tutaj mamy,
Kiedy wjechali na wyniosłość drogi, oczom ich ukazał się las.
to jest około osiemset metrów ode mnie. No i muszę się wam przyznać, i pewnie dla większości tych, którzy lubią wyjść, pobiegać do parku, dla hardkorowych trailrunnerów, no może to być grzech, ale rzadko z tego lasu korzystam, chyba że jest bardzo ciepło i wtedy się chowam. No i jest taki klimacik, świeże powietrze, jak jest dużo smogu, też tu uciekam w zimie. Ale no, słuchajcie, co ja wam mogę powiedzieć? Ja jestem asfaltożercą. Tak jak wam mówiłem na początku, ja uwielbiam, uwielbiam biegać po asfalcie. Bieżnia, bieżnia mechaniczna, asfalt. To jest mój świat. To jest mój świat. Ja lubię dynamiczne odbicie, dobre trzymanie buta przy podłożu. A trail, no to trail. Pofałdowane, G P S nie najlepiej działa. Nie mam tej mierzalności. Ja z zawodu jestem inżynierem, ja lubię mierzalność, lubię cyferki. I może stąd niektórzy nie widzą fanu w moim bieganiu. Teraz jeszcze w kwestii zalet takiego lasu, no to chociażby niedzielny Wings for Life. Zrobiłem tutaj dwadzieścia pięć kilometrów, wprawdzie luźnego, jeśli można nazwać luźnym bieganiem w trzydziestu stopniach w cieniu. Oczywiście Wings for Life nie był biegany na wynik, to był po prostu mój long run. Co do jeszcze ciekawostek z Wings for Life, to miałem bieg i spotkałem sarenkę. Czasami można też spotkać dzika, czego nie polecam, bo wtedy tętna utrzymać się dobrego nie da.
No i takie Wings for Life zakończyło mój bieg, mój tydzień na osiemdziesięciu jeden kilometrów. W kilometrach, co powiem szczerze, jest świetnym wynikiem, no bo to był tydzień pomaratoński. Nie będę ściemniał, po powrocie z Łodzi nie było łatwo. No jak wiecie, nie poszło mi to za dobrze, więc zacząłem się adaptować do temperatury. Uznałem, że no lepiej raczej nie będzie, ale no już maratonów na pewno w tych temperaturach nie będę biegał, więc zacząłem szukać maratonu, który mógłby być trochę chłodniejszy, mógłby być, nie wiem, wieczorem, mógłby być w jakimś miejscu, który startuje o siódmej rano i jest za granicą, ale potem zacząłem analizować logistycznie, jakie to są koszty, ile musiałbym poświęcić, żeby teraz się przygotowywać i kombinować. I serio uznałem, że maratonu już raczej nie pobiegnę. Miałem nawet jeden taki szalony pomysł, żeby zrobić maraton na dziko w wieczorem u siebie na odmierzonej trasie Dyszki lubelskiej. Także wierzcie mi, do tego stopnia byłem zdeterminowany, żeby to zejście z trasy w Łodzi nie poszło na marne. Dokładnie drugiego maja wpadł mi w ręce podcast Bartka Falkowskiego odnośnie półmaratonu w Gdyni. Dlaczego mnie ten półmaraton zaciekawił? No zaciekawił mnie głównie dlatego, że odbywa się wieczorem, odbywa się o godzinie dwudziestej trzydzieści, a wszystkie moje najlepsze treningi, które robiłem, treningi długie, robiłem wieczorem. Ja jeszcze nigdy nie biegałem półmaratonu wieczorem, nie biegłem półmaratonu praskiego, a wiem, że tam wyniki są rewelacyjne. No i wiem, że w Gdyni wyniki też są rewelacyjne, dlatego że tam startuje około sześciu tysięcy osób, będą pacemakerzy, będzie można się za kimś chować, jeżeli byłby na przykład za duży wiatr, ale pogoda, jeśli chodzi o słońce, no to jest gwarantowana. Także podsumowując, mój ostatni start i zakończenie sezonu odbędzie się osiemnastego maja w Gdyni i zamierzam tam naprawdę ostro dać w palnik. Zamierzam tam oczywiście biec na życiówkę, a moja życiówka obecna to godzina dwadzieścia sześć czterdzieści osiem. Tak w ogóle to ile można patrzeć na moją facjatę. Zobaczcie lepiej, jaki tu jest klimat, jeśli chodzi o bieganie. Także tutaj będę trochę robił takie przebitki i takie, zobaczcie. Tu można sobie pobiec, tu można sobie pobiec, tu można sobie pobiec główną trasą. No jest gdzie biegać. Teraz jak to się zazieleniło, to wygląda to po prostu zajebiście. Pomijając wszystkie te takie luźne biegi, no to ustaliłem sobie cztery akcenty, trzy, przepraszam, akcenty na te dwa tygodnie i pierwszym było środowe B N P. Wyglądało tak, że pobiegłem sobie piętnaście kilometrów, pierwsze pięć kilometrów luźno, drugie pięć kilometrów po cztery trzydzieści, potem trzy kilometry cztery dziesięć i dwa kilometry po trzy pięćdziesiąt pięć.
Było ciężko, było gorąco, ale dałem radę ukończyć. To było tylko pięć, nawet cztery dni po tym niepełnym maratonie, czyli po dwudziestu pięciu kilometrach, mocnych kilometrach w nogach. Potem w zasadzie tylko cztery dni później był Wings for Life. Dlatego, tak jak mówiłem, musiałem go pobiec bardzo zachowawczo, ale było gorąco i to jednak dwadzieścia pięć kilometrów. Więc taki long run oczywiście w nogi wszedł. I teraz, jeżeli mówimy już o ostatnich dniach, to w tą środę był genialny, ale to genialny trening, tak zwany prediction workout. You know, motherfuckers, what I mean? Prediction workout, który miał za zadanie powiedzieć mi mniej więcej, jakie będzie średnie tempo na półmaratonie i na co mogę liczyć. Ale check this out, check this out. <laughs> Ale tu się teraz biega, jak to zarosło. Kurde, nie było mnie dwa tygodnie tutaj. Wow. No i wyszło, tak jak widzicie, o tutaj na obrazku, wszystko jak w zegarku, po trzy pięćdziesiąt dziewięć na pofałdowanej pętli, na pętli, której był wiatr. Biegałem to sam. Chcę jeszcze jutro pobiegać sobie takie, powiedzmy, szybsze cztery setki. Mam jeszcze ponad tydzień. No i potem już tylko takie pobudzenie w środę, może cztery razy tysiąc, coś takiego lekkiego, ale ogólnie to już bardziej odpoczywamy. Kończąc temat maratonu, treningu, tego sezonu, ogólnie wpadłem w jakieś krzuny. Tutaj dobiegłem już w ogóle do krańcu lasu. Wybiegam na ścieżkę, proszę Państwa. To jest trail, to jest trail. W każdym razie, kończąc temat maratonu, tego, tych zawodów, tych przygotowań, tego treningu, to chciałem powiedzieć jeszcze o jednej bardzo, bardzo ważnej kwestii. Słuchajcie, naprawdę, naprawdę ja jestem wam mega, mega wdzięczny za to, co się wydarzyło pod ostatnim filmem. Powiem wam szczerze, że ja jestem w ciężkim szoku i serio, mówię teraz to bez żadnej takiej przekory, jakichś takich głupich, wiecie, lizania dupy, tylko ten film z gadającą głową, z relacją z maratonu, w tym momencie ma dwa tysiące wyświetleń. Jest tam ponad osiemdziesiąt komentarzy, a z dyskusjami wychodzi prawie sto pięćdziesiąt komentarzy. Ludzie się są w szoku, jak można zbudować taką społeczność, prawie tysiąc pięćset osób na kanale i tam ja nie znalazłem tam żadnego chamskiego komentarza, nie znalazłem żadnego hejtu. Znalazłem tam oczywiście opinie odmienne od moich, znalazłem tam dużo porad, nie takich masz biegać tak, tylko podzieliliście się swoimi opiniami, daliście mi mnóstwo motywacji, także naprawdę jeszcze raz, jeszcze raz za to serdecznie dziękuję.
I właśnie a propos tworzenia, to powiem wam kilka rzeczy, jakie zmienią się na kanale, ale zmienią się zdecydowanie na plus. Bo ja już mówiłem, że nie chcę robić tutaj kanału typu omawianie każdego treningu, jak on poszedł, po co, dlaczego, bo mnie to po prostu nudzi. Ja chcę wzbudzać emocje. Tak jak pisaliście, bardzo dużo materiałów, które wam się podobają, są z relacji z imprez, są z relacji z zawodów, to w jaki sposób podróżuję, jak się przemieszczam. Ja również chcę rozwijać swój warsztat, chcę sprawiać, żeby te filmy były ciekawsze, ładniejsze, fajniejsze wizualnie, żeby coś się na nich działo, a nie żeby była gadająca głowa na przykład. Dlatego też postanowiłem na kanale zostawić tak naprawdę trzy typy materiałów, które uważam, że y, lubię robić, wy lubicie oglądać, więc dla wszystkich będzie to duży plus. Pierwszy taki materiał to oczywiście merytorycznie od amatora. To jest seria, gdzie rzeczywiście filmiki są po dwadzieścia pięć, po trzydzieści minut, ale wszystkie, jak widzicie tutaj, oglądają się świetnie. Dlatego mam kilka tematów, które jeszcze chciałbym robić i myślę, że warto by było je kontynuować i nagrywać. Drugi typ filmików, no to są te właśnie relacje. Będę chciał je dzielić na dwa filmy. Pierwszy to będzie filmik, który będzie pokazywał taką rzeczywiście kinową stronę tej imprezy. Będą one krótkie, maksymalnie do dziesięciu minut, ale jednak to będzie będą emocje, to będzie muzyka, to będzie no takie powiedzmy miejsce, gdzie ja będę mógł się rozwinąć trochę warsztatowo i będzie to miły obrazek dla oka. A drugi to będzie po prostu taka analiza, gdzie ja będę sobie gadał i omawiał dane zawody, powiedział, mówił o strategii, mówił o tym, co nie poszło, o tym, co poszło, więc to będzie drugi format na kanale. A trzeci typ filmików to będą filmiki, które teraz oglądacie. Czyli dokładnie takie, gdzie po prostu biegam, pokazuję fajne miejsca, gdzie na przykład widzieliście Alicante, gdzie mogę sobie pogadać. Czasami one będą ze studia, czasami one będą właśnie z trasy. Najlepiej by było, jakby były z trasy. I tutaj będę po prostu gadał do kamery. To będzie typowy vlog, ale przede wszystkim będę też przekazywał informacje odnośnie tego, co w przyszłości na kanale i takie powiedzmy dzielił się, nie wiem, wrażeniami, jak chociażby z komentarzy z ostatniego filmu. Także przejdę teraz do trzeciej, ostatniej już sekcji na ten film, ale najpierw slow motion.
Co dalej na tym kanale po roztrenowaniu? No bo osiemnastego kończę sezon, robię roztrenowanie i następnie wiele osób pisze, kiedy maraton, nie poszło ci, może jesienią. Ale powiem wam szczerze, nie. No nie. Trening do maratonu według mnie, każdy jest inny, ale dla mnie jest po prostu ciężki. On mniej boli, mniej się zakwaszamy, ale jest bardziej monotonny. Trzeba więcej kilometrów wybiegać. Jest trochę nudny. Ja wolę zajechać się na stadionie. Uwielbiam czterysetki, osiemsetki, tysiączki. Także wracam. Wracam na pięć, dziesięć kilometrów. Wracam na stadion. A przede wszystkim chciałbym trochę bardziej poznać się z tym stadionem. Może pobiegam coś krótszego, może trzy tysiące, może mile, może kupię kolce. Zobaczymy. Zapoznam się trochę bardziej z tym tematem. No i to jest to, co ja lubię robić. Oczywiście, jeżeli chodzi o maraton, no to na milion procent do niego wrócę. Tylko że nie teraz, bo teraz chcę złapać ten tak zwany mityczny zapas prędkości. I tak jak mówią spece, zawsze jest czas, żeby się wydłużyć, żeby złapać trochę wytrzymałości. Natomiast w drugą stronę, jeżeli chodzi o starzenie się i wiek, to ja uważam, że to jest już bardzo późno i za pięć dziesięć lat już nie będę w stanie wrócić do takiego szybkiego, stadionowego biegania. Dlatego jeżeli pytacie, jakie starty jesienią, to nie wiem. Nie mam pojęcia, a powiem więcej. To nawet nie do końca zależy ode mnie. Dlatego, że po zakończeniu sezonu, czyli po półmaratonie w Gdyni, po roztrenowaniu, postanowiłem podjąć się współpracy z trenerem i zobaczymy. Natomiast na pewno skupimy się na dystansach krótszych. Więc jesień jest kompletnie niezaplanowana, bo będzie ona ustalana wspólnie. Natomiast w przyszłym roku chciałbym, bardzo chciałbym zrobić tak zwaną wielką trójcę, czyli zacząć sobie od pięciu kilometrów w Wiązownie, potem dziesięć kilometrów na Maniackiej w Poznaniu i zakończyć to półmaratonem w Warszawie. Po dobrych wynikach na tych dystansach, naprawdę zadowalających, mogę podjąć decyzję o tym, żeby przygotować się jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku do maratonu poniżej trzech godzin. Znalazłem kawałek asfaltu w lesie. Nom, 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 nom. Asfaltu żerca. Tu las, tu las. A przez sam środek idzie taki asfalcik. No i co? osiem kilometrów zrobione po lesie, w trailu. I teraz wybiegam z lasu. Pokażę wam jeszcze taki fajny podbieg, który mam na zakończenie.
Las. I tu jest ten podbieg. Ja wiem, że go nie widać mocno na kamerze, ale uwierzcie mi, że tutaj na sześciuset metrach jest około trzydziestu metrów przewyższeń. Także to naprawdę potrafi dać w kość. Po dwudziestu na przykład kilku kilometrach, żeby ostatni kilometr o w ten sposób podbiegać. Uff. No i kończymy zabawę. Nie wiem, czy to było widać. Tutaj macie trening dziesięć kilometrów. Luźnego biegania. Nie patrzyłem na zegarek kompletnie. Musiałem zbierać kamerę for fun. Okej. Wbijajcie do mnie na Instagrama, wbijajcie do mnie na Stravę i w następnym materiale zobaczymy się już po Gdyni.